Oglądaj serial Myszka Miki Frajdomek w Disney Junior, a teraz pora na kolejną magiczną chwilę.
Nasi przyjaciele biorą udział w bardzo ciekawej grze, która podzielona jest na kilka etapów. Niestety rywalka Daisy nie postępuje zgodnie z regułami gry. Kto wygra to starcie?
Burmistrz rozpocznie kanionowe rozgrywki!
Poprawcie kapelusze, bo zaraz powiedzieć muszę. Start!
Dawaj, Łasicowska! Dawaj, dawaj! Dawaj, brawo! To do roboty!
Już za chwileczkę przeskok nad krzakiem. Pamiętajcie, gracze nie mogą dotykać krzaków.
Kop, ha, ha, kop, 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 pa, pa, kaczuszko.
Hej, a co z zasadami?
Nie złamałam żadnej. Nie ja ich dotknęłam, tylko moja stopa. He, he, he.
Tutaj chyba wszyscy przestrzegają zasad, a więc do następnej konkurencji.
Nadeszła pora na drugą konkurencję. To napełnianie koryta.
I ha, ha.
Zawodniczki muszą napełnić je za pomocą wiadra.
Ha, ha. Co jest? Gdzie wy przepadliście?
Tu, szefowo! Wygraną masz w kieszeni!
Rety! To zajmie cały dzień!
Na co czekasz? Odkręcaj!
Do 200 kaktusów. No pięknie, już je napełniłam.
Iha! Spisaliśmy się na medal! To znaczy, to ty się spisałaś.
Ej, ale w tym korycie jest wąż!
Jaki wąż?
Wow, Jasper, spokojnie, zwolnij. Widzę, że mamy tu mały spór.
Ona złamała zasady. Do napełnienia użyła węża.
Węża? Nie widzę żadnego węża.
Cóż, ja też go tutaj nie widzę. Kontynuujcie!
Wow, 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 wow. Jest labirynt.
Gdzie?
Przed tobą. Oto on.
O rety! Strasznie wysoka ta łasica! <laughs>
Urosłaś czy co?
Przepraszam, ale mam labirynt do przejścia.
Z takim wzrostem Łasicowska zobaczy labirynt z góry i bez problemu odnajdzie wyjście.
W prawo.
Tak jest!
W lewo.
Tak jest!
W prawo.
Okej.
Z drogi! O, wchodzę do środka! Chwileczkę. Nie wiem, którędy iść. Nie, tędy? O, rety! Aha!
I Daisy zaczyna doganiać Łasicowską. Będzie blisko, będzie blisko, będzie blisko! Ach, to co za emocje!
Wygraliśmy!
A więc nasze rozgrywki wygrywa Łasicowska.
Tak! <laughs> Haha!
Zaraz, zaraz, wstrzymajmy jeszcze konie. Coś tutaj jest trochę nie tak.
Tak, nawet nie trochę, a bardzo.
Hej, wygraliśmy? Ta kukurydza to niebo w gębie.
No proszę, proszę, w labiryncie przebywały aż trzy łasice.
Tak, no a to jest złamanie zasad.
Bo żadna pomoc nie była dozwolona.
A my pomogliśmy!
Tak, w mojej porażce.
O, rety, zasad nie wolno łamać. A więc jednak mamy inną zwyciężczynię. To kaczka Daisy! Brawo, Daisy! <laughs> Łasicowska, chcesz może coś powiedzieć Daisy?
O, <clears throat> gratuluję ci zwycięstwa w rozgrywkach.
Dzięki, Łasicowska.
W przyszłości zrobimy rewanż. <laughs> Może tym razem nie złamię zasad.
Niech będzie. Cóż, czas bym razem z przyjaciółmi pogalopowała do frajdomku.
Daisy pokazała przeciwnikom, że należy grać fair i że zabawa jest o wiele lepsza, jeśli postępuje się uczciwie. W dodatku można zdobyć nagrodę.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.